Z tej strony Michał ze strony M S Mobile kropka p l. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o aplikacji Aparat, która otrzymała możliwość nagrywania filmów w zwolnionym tempie w systemie Windows dziesięć Mobile. Aktualizacja pojawiła się w piątek dla wszystkich telefonów Lumia z systemem Windows dziesięć, natomiast funkcja zwolnionego tempa została odblokowana jedynie na wybranych modelach, to znaczy na telefonie Lumia dziewięćset trzydzieści, piętnaście dwadzieścia oraz Icon, która nie jest dostępna w Polsce i z pewnością funkcja ta będzie dostępna również dla telefonów Lumia dziewięćset pięćdziesiąt oraz dziewięćset pięćdziesiąt X L. Zobaczmy w takim razie, z czym to się je. Uruchamiamy aplikację Aparat. Po jej uruchomieniu przechodzimy do trybu wideo i w górnej części widzimy, że pojawia się ikonka żółwia. Po jej kliknięciu pojawi się informacja, że zwolnione tempo zostało włączone i teraz jak nagramy film, będziemy mogli go edytować. Warto dodać, że filmy nagrywane są w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p w stu dwudziestu klatkach na sekundę. Możliwość ich edycji pojawi się dopiero po ich nagraniu. Tak więc wchodzimy sobie do y, naszej galerii. Tu sobie przygotowałem jeden film, klikamy edytuj zwolnione tempo i pojawia się taki prosty edytor, w którym możemy edytować nasze filmy. U góry widzimy czterostopniową skalę, która pozwala nam na edycję szybkości nag-, y, filmu od prędkości oryginalnej poprzez coraz wolniejsze, a skończywszy na bardzo wolnej. W przypadku opcji bardzo wolnej mamy możliwość wybrania tylko jednego punktu, który zostanie zwolniony w całym filmie. Ustawimy sobie na przykład ten moment. Na filmie widzimy wodę, do której wpadają winogrona. I ten punkt zostaje zwolniony. Niemalże zastyga w miejscu, po czym, aby za chwilę przyspieszyć do normalnej prędkości. W przypadku pozostałych dwóch trybów wybieramy sobie przedział czasowy, w którym ma odbywać się zwolnienie. Możemy ustawić sobie krótszy, dłuższy. Klikamy play i widzimy, że wybrany przez nas moment został zwolniony. Edytor jest bardzo prosty w użyciu. Myślę, że nikt z nim nie powinien mieć żadnych problemów. Czy funkcja ta pojawi się na innych telefonach Lumia? Bardzo w to wątpię. Według mnie i według tego, co przeczytałem w internecie, wymagany jest procesor Snapdragon serii minimum osiemset. Tak więc na tą chwilę posiadacze dziewięćset trzydzieści, piętnaście dwadzieścia oraz Icon będą mogli pobawić się tą funkcją. Tak więc tyle ode mnie. Do zobaczenia na portalu. Pozdrawiam Was. Cześć.